Kochani, czuję się, jak nie bym był w Polsce, jak nie byłbym Polakiem, ale jakimś śmieciem. To, że dziś więżą za kratami naszych przyjaciół Wojciecha Olszańskiego i Marcina Osadowskiego, jest dowodem hańby tego systemu i tego burdelu, który nazywa się polityką szumowin i mętów. Proszę Państwa, jak wiecie, brałem udział we wszystkich wydarzeniach gdańskich. Zawsze stawialiśmy jakieś żądania. A to jesteśmy tak poprawni politycznie, że aż mnie to przeraża. Proszę Państwa, kiedy gwałcą nasze prawa, prawa Polaka, prawa Polki i Polaka, prawa państwa, ojczyzny, kiedy nie ma szacunku dla tego narodu na polskiej ziemi, jest to porażające. Jaki jest to honor nas, obywateli Najjaśniejszej Rzeczpospolitej Polski, kiedy ta Polska nie jest ani wolna, ani suwerenna, a banda łobuzów szumowin sprawuje władzę, mieniąc się rządem. Pytam, czyim? Czy nie faszystowskim faszyzmu niemieckiego i ukraińskiego, kiedy godzono polskie serca i mordowano najwierniejszych i wiernych. Kiedyś, kiedy myśmy protestowali, stawialiśmy warunki, że nie wolno ustępować żadnej władzy, kiedy obraża się i poniża godność obywateli, kiedy więzi się więźniów politycznych. Więzień politycznych zasługuje na szacunek, zasługuje na wielki szacunek. A proszę Państwa, dziś się godzi w serca naj, najwierniejszych. Proszę Państwa, mam cichą nadzieję. Ja wyszedłem z korytarza, bo tam w tym korytarzu, w holu przed salą, gdzie radzą w tej chwili, jak prześladować najwierniejszych z wiernych synów narodu i państwa polskiego, zamiast szanować, oni po prostu radzą potajemnie. Przepraszam, czy my spiskować tu przyjechaliśmy? Chyba nie. Proszę Państwa, zatrudnia się Wielu polskich obywateli, żeby tu być. Zatrudnia się panów, panowie z policji. Proszę Państwa, my nie jesteśmy przeciwko wam, wy nie jesteście przeciwko nam, ale dlaczego nie ma jednej płaszczyzny między nami? Proszę Państwa, nie może tak być, jak jest obecnie, że władza, która, którą sprawują właśnie panowie z policji. Proszę Państwa, kiedy wy zrozumiecie, że powinniście nas wspierać, Polaków, że trzeba byłoby aresztować tych, którzy są wasalami Niemiec, wasalami Ukrainy, faszyzmu, komunizmu, syjonizmu. Proszę Państwa, kiedy się skończy okres zniewolenia narodu i państwa polskiego? Bo to, co jest, jest burdelem, a nie państwem. Jest hańbą, a nie honorem. Jest poniżeniem godności Polki i Polaka na polskiej ziemi. Jak długo jeszcze? Proszę Państwa, wiem, że te władze używa, nazywają mnie bandytą. Dlaczego? Bo w siedemdziesiątym roku ogłaszałem w grudniu w Gdańsku strajk generalny w obronie po prostu zniesienia tych cen, które nie były cenami polskimi. Były to ceny dla złodziei. Proszę Państwa, za ten grudzień byłem aresztowany piętnastego grudnia i katowany. Proszę Państwa, w stanie wojennym zamordowano mojego przyjaciela tylko dlatego, że stanął w obronie bitej kobiety i dziecka. Proszę panów, ja to mówię celowo do was. Nie powtarzajcie wy, panowie z policji, nie powtarzajcie tego, co robiła milicja. A milicja, proszę państwa, katowała. Ja byłem trzy razy w stanie agonalnym, ale w mojej obronie moi przyjaciele, którzy strajkowali, stoczniowcy i portowcy, potrafili pójść na komendę, potrafili stanąć oporem. I powiem panom więcej. Ja wiem, że nawet w milicji znajdowali się ludzie, którzy szanowali takich jak ja, takich jak stoczniowcy i portowcy, ale nie kierownictwo strajku, bo ci byli wasalami Bo proszę Państwa, kim był Wałęsa, to ja wam nie muszę przypominać. Kim był Borusewicz, to ja wam nie muszę przypominać. To, że Andrzeja Gwiazdę wspierał Soros finansami z Ameryki, a Soros jest Żydem. Proszę Państwa, czy my mamy się bać mówić prawdę, kim byli Żydzi wobec historii i narodu i państwa polskiego? Czy my mamy się bać na polskiej ziemi? Kochani z policji, ja do was szczególnie apeluję. Ja wiem, że każdy z was chce mieć swoją pensję, bo mamy rodziny. Za te rodziny jesteśmy odpowiedzialni. Ale proszę Państwa, jaka jest to odpowiedzialność dziś, skoro jutro wasze dzieci i wnuki będą płacić haracz i będą zniewoleni i będą niewolnikami u łajdaków? Kiedy z tym skończymy? Kiedy wreszcie Polak na, i Polka na polskiej ziemi będą obywatelami godnymi szacunku i miłości bratniej? Niech nas nic nie dzieli. Proszę Państwa, my nie jesteśmy tu po to, żeby poniżać waszą godność policji. Odwrotnie, szukamy w was przyjaciół, ale musicie to zrozumieć, że tu, występując naprzeciwko nam, bo my jesteśmy za grzeczni. Proszę Państwa, jak długo jeszcze będziemy tak poprawni politycznie, to bydło tego od nas żąda, bo to bydło się czuje bezkarne. Proszę Państwa, stawialiśmy najpierw warunek uwolnić więźniów politycznych, uwolnić aresztowanych. Dziś ja wołam Wojtek Olszański i Marcin Osadowski, wychodźcie z, z waszych tych łajdackich cel. Te łajdackie cele powinni zamknąć tam takich jak ten rząd, który się mieni rządem Tuska. To, to jest hańba, że ja, proszę Państwa, jako człowiek mający osiemdziesiąt osiem lat, jadę tu, żeby tu bronić swoich przyjaciół, tylko dlatego, że oni mają odwagę walczyć o moją godność, a ja jestem z nimi, o naszą godność. I proszę panów, ja nigdy nie słyszałem, żeby ktokolwiek z moich przyjaciół obrażał was jako panów z policji. My was szanujemy i proszę, O większy szacunek dla nas. I proszę, zrozumcie to, że broniąc tych łajdackich władz, szykujecie piekło dla własnych dzieci, dla własnych kiedyś waszych wnuków. A my walczymy o wolną, suwerenną, najjaśniejszą Rzeczpospolitą Polskę. Proszę Państwa, ja mogę umrzeć, ponieważ ja chcę wam powiedzieć, panowie i panie, że żyję za państwowe tysiąc sto złotych. Dlaczego? Bo nie chciałem przyjąć propozycji, kiedy mi proponowali panowie, jak z żurnala. Proszę Państwa, zaczepiają mnie pięćdziesiąt metrów od domu, nie przychodzili do domu, bo by widzieli sąsiedzi. I, i wymieniają moje imię i nazwisko, chcą się upewnić, czy to jestem ja. Ale ja tych panów zapytałem, a skąd wy jesteście? Z łopu, z boru czy z Mossadu? Proszę Państwa, oni mi składają ofertę. Ile chcesz pieniędzy tu i teraz? Będziesz miał wysoką emeryturę. A ja mówię do tych panów, panowie, za jaką cenę mi proponujecie tą wysoką emeryturę i ile chcę pieniędzy tu i teraz? Proszę Państwa, oni chcieli, wydawałoby się na pozór bardzo niewiele, ponieważ oni oczekiwali, że ja się zgodzę i przestanę być Polakiem, który ma honor i godność. Proszę Państwa, ja po tych ich słowach, że oni po prostu oczekują ode mnie, żebym ja przestał być obrońcą polskiej racji stanu. Proszę Państwa, ja z tym poszedłem na komisariat. To był czas, kiedy nie policja, ale milicja jeszcze urzędowała. I proszę Państwa, ja czterem milicjantom referuję pół godziny później to, co mnie proponowano. Tych czterech milicjantów nie odezwało się ani słowem. Na drugi dzień postanowiłem pójść na prokuraturę. Jestem na prokuraturze i na prokuraturze zdaję relację z tego, co wczoraj przeżyłem. Prokurator zaniemówił. Proszę Państwa, jest to niezbity dowód, że wszyscy wiedzą, że traktują nas władze jako niewolników. Czy panowie I panie, zgadzacie się być niewolnikami? Bo ja stanowczo mówię nie. Ja jestem dumnym Polakiem, bo za tą Polskę, wolną, suwerenną, zapłacił życiem mój ojciec piętnastego maja czterdziestego pierwszego roku. Przewoził partyzantów, chłopców z lasu, ale pracował na kolei, a kolej była pod wielką kontrolą władz niemieckich, władz okupacyjnych. A mój ojciec przewoził, będąc pracownikiem i kierownikiem na kolei. Mój dziadek, ojciec mojej matki, był gospodarzem i był leśniczym. Proszę Państwa, utrzymywał cały oddział Narodowych Sił Zbrojnych w lesie. Odmówił Niemcom kontyngentu, zapłacił życiem. Został aresztowany, zabity kolbą karabinu. A dzisiaj to bydło niemieckie chce podporządkować Polaków i was, panowie z policji i panie. Proszę Państwa, możecie mnie w każdej chwili zastrzelić, zabić, nieważne. Ale ja będę zawsze wiernie służył Najjaśniejszej Rzeczpospolitej Polsce i moim siostrom i braciom Polakom. Pytam, jak długo jeszcze mam być śmieciem za tysiąc sto złotych na wszystkie wydatki? Dzisiaj, kiedy to bydło karmi Żydów, Niemców, Ukraińców, służy wszystkim, tylko nie polskiemu narodowi, nie polskiej rodzinie. Kiedy to wszystko zrozumiecie? Proszę Państwa, wiem, że przemawia przeze mnie gorycz, ale proszę Państwa, jak zhańbiono nasz naród po sierpniu osiemdziesiątego roku. Proszę Państwa, dzisiaj, kiedy mówię o sierpniu osiemdziesiątego, to wiem, że obrażano nas, Polaków, zhańbiono nas jako naród. Żydzi osiągnęli, co chcieli, a Polacy przegrali wszystko. Dlaczego? Bo komitet strajkowy był, strajkowy był utrzymywany przez Berlin, Moskwę, Tel Awiw i Waszyngton. Proszę Państwa, czas najwyższy, aby nasza stolica Warszawa nie była w rękach szubrawców, łajdaków, którzy sprowadzają nam pedałów i lesbijki, że wielbić mamy L G B T. Czy tego panowie chcecie bronić?
I drogie panie, czy nie chcecie dumy waszych dzieci i własnych, własnego ja? Proszę Państwa, ja Bogu dziękuję, że mogę tu być, że mogę te słowa gorzkie powiedzieć. I proszę Państwa, nie chciałbym umierać w tak haniebnej Polsce, jak rządy Tuska, jak cały ten rząd szubrawców, mętów i szumowin, bo proszę Państwa, ani PiS, ani Platforma nie służyły Polsce przez wszystkie lata. Proszę Państwa, żaden prezydent, żaden premier, żaden minister nie był godny tego zaszczytu, który mienił się, że on jest taką władzą w Najjaśniejszej Rzeczpospolitej. Proszę Państwa, nasi ojcowie walczyli i przelewali krew, a nasz naród zachowywał się dumnie. Ten naród, proszę Państwa, wspierał tych, co bronili, co ginęli, co przelewali krew, mieli rany i często umierali gdzieś tam w jakichś ruinach. Proszę Państwa, my dziś możemy powiedzieć to, co nas boli, tylko jakżeż to jest przykre. Ja nie mogę słyszeć, co oni radzą, co spiskują, co zrobić z naszymi przyjaciółmi, jak Marcin Osadowski, jak Wojciech Olszański. Ci ludzie zasługują na miłość i szacunek, na poparcie narodu polskiego, na obronę policji, na obronę wszystkich ludzi moralnych, którzy mają poczucie własnej dumy i własnej godności. Kiedy ten naród polski to zrozumie, że jest to świętość, patriotyzm, Bóg, honor i ojczyzna, to jest naszym psim obowiązkiem służyć tym słowom. Proszę Państwa,